W dwa tysiące dwudziestym roku ponad czterdzieści jeden procent nowych aut sprzedanych w Polsce stanowiły suwy. Drugie pod względem popularności były hatchbacki, prawie dwadzieścia procent sprzedaży. Kolejne pojazdy z nadwoziami typu kombi, które stanowiły około piętnaście procent zeszłorocznego wolumenu. Z czego wynika taka popularność S U V-ów? Czy to tylko i wyłącznie kwestia gustów naszych rodaków, które notabene są zbieżne z gustami Europejczyków, czy o zakupie takiego pojazdu decydują inne cechy, być może bardziej praktyczne? Żeby była jasność, to jest S U V, to jest S U V i to również jest S U V. Jak widać, definicja tego typu nadwozia jest dość szeroka, a żeby to jeszcze lepiej sobie wyobrazić, warto zwrócić uwagę, że Pumę i Explorera różni prawie metr długości. Krótka sonda wśród potencjalnych nabywców Pumy pozwala wyrobić sobie zdanie na temat preferencji dzisiejszych kierowców. Suwy kochane są przede wszystkim za większą przestrzeń w kabinie, wyższą pozycję za kierownicą, dającą lepszy wgląd w sytuację przed samochodem, a także za ten prawie offroadowy wygląd, dzięki któremu nawet mała z pozoru Puma postrzegana może być jako pogromca bezdroży. Najmniejszy S U V Forda zbudowany został na płycie podłogowej Fiesty, ale jest od niej dłuższy, wyższy i ma zdecydowanie większy prześwit. To ostatnie nie czyni co prawda z niego samochodu terenowego, pozwala jednak na małe szaleństwa poza asfaltowymi drogami. Jeśli dołożymy do tego wysokiej klasy materiały wykończeniowe, dobrą funkcjonalność i nowoczesne technologie, w tym układy hybrydowe, nie dziwi, że Puma to najczęściej wybierany Ford na starym kontynencie.
Zgrabny kociak Forda bez dwóch zdań może się podobać, o czym najlepiej świadczą statystyki sprzedaży. Puma to najczęściej sprzedawany samochód Forda w Europie, a o jego potencjale najlepiej świadczy fakt, że amerykański producent zdecydował, iż następcą Fiesty W R C w rajdowych mistrzostwach świata będzie właśnie hybrydowa Puma zbudowana w oparciu o najnowsze przepisy Rally jeden. Hybrydowa Puma pojawi się na odcinkach specjalnych rajdowych mistrzostw świata w styczniu przyszłego roku, jakby potwierdzając, że dzisiejsze suwy zachowały jednak ten pierwotny, wynikający z nazwy gen sportowy.